Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jestem w Tczewie i tutaj będę szukał gier i konsol do mojej kolekcji. To może być ciekawy wypad. Zrobiłem taki research jak zawsze. Są tutaj na pewno dwa typowe sklepy z grami. Z tego co wiem, jest całkiem fajny wybór. Jest sporo lombardów, także mam nadzieję, że uda mi się powiększyć moją kolekcję. Oczywiście plan odcinka jest zawsze taki sam w tej serii. Najpierw pokażę Wam te miejsca, pokażę Wam, jakie są ceny, a w drugiej części tego odcinka pokażę Wam, co dokładnie udało mi się kupić i za ile. Zapraszam. Jestem przy ulicy Gdańskiej 43, gdzie mieści się sklep z grami Just Play. Na pewno mają tam sporo gier i są też gry retro, także co, wchodzimy do środka. Fajny klimat, bo ten sklep mieści się w takim pasażu handlowym. No i wchodzimy do środka. O, tutaj mamy na początek całkiem pokaźną liczbę padów. PlayStation 1. A, to jest cena figurek, bo tak spojrzałem 3 zł, ale to jest cena oczywiście figurek. Kamerki. No i co, w pierwszej gablocie sporo gier na PlayStation 2. Ja mam ten problem, że gry na PlayStation 2 to już raczej kolekcjonuję nowe w folii, ale czasem jak zdarzy się jakaś gra, którą lubiłem w dzieciństwie, to kupuję sobie drugi właśnie egzemplarz otwarty, żeby móc po prostu najzwyczajniej w świecie sobie w nią zagrać. Tu mamy chociażby polskie wydanie Medal of Honor Wojna w Europie. Tutaj jakieś steelbooki, wydania w większych boksach. Mamy taki słupek gier na PlayStation 3. Na górze też figurki. O, trochę tutaj będzie małych zakłóceń. Ktoś zamyka akurat roletę u siebie na stanowisku. PlayStation 4. Naprawdę sporo gier. Mnie zawsze cieszy to, że takie sklepy funkcjonują. W erze, kiedy gry raczej już są cyfrowe, ja się osobiście z tym nie godzę, żeby właśnie tego typu miejsca przestawały istnieć, a niestety też są takie sytuacje, że trochę tych sklepów niestety ostatnio zniknęło. Ja jestem graczem starszej daty, muszę dotknąć, zobaczyć. Tutaj będziecie sobie mogli spokojnie zerknąć też na ceny. Mafia Trójka. Na górze mamy też konsole. Te konsole są na sprzedaż, rozumiem, tak? Tutaj wszystkie. A. Jest chociażby Nintendo Switch. O, jest Evercade w zestawie Namco Museum Starter Pack.
Też ciekawa konsola, ciekawy handheld. Ja na razie skupiam się na typowym retro, ale może przyjdzie taki dzień, że też zacznę sobie kolekcjonować właśnie różne miniaturki, czy właśnie takie konsole jak Evercade chociażby, czyli można powiedzieć współczesne konsole retro. No i tu nie ukrywam, półka, która najbardziej mnie interesuje, która wzbudziła u mnie efekt wow. Zobaczcie, jaka masa gier na PlayStation 1 i to jest też taki dowód na to, że jednak da się jeszcze w naszym kraju kupić gry na szaraka. Oczywiście jest jeszcze kwestia cen, ale to nie jest tak, jak niektórzy twierdzą, że nic u nas nie ma, tylko wszystko jest w Anglii. Tutaj z tego, co rozmawiałem z właścicielem, część tych gier została odkupiona jednorazowo od kolekcjonera, ale zobaczcie, mamy chociażby Silent Hilla, mamy Diablo, no akurat te dwie tutaj gry na samej górze to są naprawdę w tej chwili bardzo drogie gry i łakome kąski kolekcjonerskie. Jest Pandemonium chociażby, część druga, Quake. No naprawdę duży wybór gier na szaraka i z tego, co tutaj pan też mówił, to część tych gier już została wykupiona. Także warto tutaj wpaść, jak jesteście z okolic Tczewa, czy właśnie kolekcjonujecie gry na PlayStation 1, to naprawdę warto tutaj przyjechać. Tutaj PlayStation Portable, też sporo, sporo gier. Mamy wydania Classic, mamy wydania premierowe tych gier. Figurki akurat to nie mój klimat, ale jak ktoś lubi, to też naprawdę widać, że tutaj półki aż się uginają. Tutaj różnego rodzaju akcesoria, o chociażby tutaj jest PlayStation Mini. Zaraz zobaczę, w jakiej cenie. Mamy pada do GameCube'a, z tego co kojarzę. Takiego wersji Mario. A to ciekawa rzecz akurat też. Jak się oczywiście pomylę, to dajcie znać w komentarzach. PlayStation Vita, Nintendo Wii, Wii U też nawet mamy tutaj jakieś trzy gry. Nawet powiem szczerze, nie wiedziałem, że Call of Duty Black Ops wyszedł na Nintendo Wii U. Tutaj tak postaram się, żeby niczego nie pominąć. O, tu jest akurat box od tej miniaturki od Sony PlayStation Classic. 399 zł, dwa pady, no i 20 gier, które są zainstalowane na tej konsoli, ale już jakiś czas temu został złamany jakiś tam kod, czy jest po prostu możliwość, żeby wgrać do tej miniaturki dużo więcej gier. Bo jak dla mnie osobiście 20 gier to jest za mało trochę. Tutaj mamy też PlayStation 3, na samej górze chociażby jest Diablo, God of War Collection, to też taka dosyć pożądana składanka, 199 zł.
A tak z ciekawości tylko zapytam, ludzie jeszcze kupują gry na PlayStation 3, tak? W dużych ilościach grają ludzie w PlayStation 3? Te rzadkie szukają, tak jak ja. Tak, ale ja na przykład Xboxa 360 w domu mam, odpalam kilka gierek właśnie chociażby Ruse czy Burnout. Także to nie jest tak do końca. Ktoś ostatnio na moim filmie właśnie Q&A napisał, że w ogóle nie rozumie tego, jak można nie mieć PlayStation 5. No ja PlayStation 5 nie mam. Moją najnowszą konsolą jest PlayStation 4. I jakoś z tego tytułu nie cierpię, przyznam szczerze. Alien vs Predator, mamy 007 Bloodstone. Akurat mój brat jest fanem wszystkich gier z serii właśnie z Jamesem Bondem. Ja też nie ukrywam, że lubię. No naprawdę można było tutaj spędzić dużo czasu i szukać. Tutaj mamy taką gablotkę z grami dla dzieci, ale to nie tylko dla dzieci. Wiadomo, że czasami ktoś kupuje grę dla dziecka, sam w nią gra. Naprawdę spory wybór właśnie gier z serii Lego. Gier nowych folii nie ma żadnych na Xboxa 360, nie? Tutaj pan... Niestety nie. No tutaj właśnie pan cały czas jest obok, więc mogę zadawać pytania.
Tak, na bieżąco są wykupywane.
Na bieżąco są wykupywane właśnie. No. Był taki czas kilka lat temu, szczególnie 3-4 lata temu, gdzie naprawdę jeździłem po takich mniejszych sklepikach, mniejszych miejscowościach i te gry właśnie nowe w folii były dostępne naprawdę w bardzo przystępnych cenach, ale takich jak ja jest więcej, więc o, tutaj mam jeszcze Kinecty, jest Xbox One, Nintendo Switch, o tu kolejna, czyli są dwie na sprzedaż, tak? A jedna jest na sprzedaż, ale boksy są dwa. PlayStation Vita, tam jest jakaś torba Zeldy. A tutaj też taka ciekawostka, mamy gitarę, czyli jest Guitar Hero 3 Legends of Rock. Zestaw właśnie z gitarą. Nigdy nie miałem okazji grać, tak? Tutaj pan mówi, że poleca. Alan Wake to akurat wersja na Xboxa 360 to była jedna z pierwszych gier, w której grałem właśnie jak kupiłem sobie Xboxa 360. Pierwszy to był Gears of War, a potem właśnie był Alan Wake. Całkiem fajnie się w to grało. No jak widzicie, gier jest naprawdę sporo. Tutaj jeszcze pokażę, tylko jest takie stanowisko, gdzie można sobie pograć w gry. Także to nie tylko sklep, ale też miejsce, gdzie można sobie pograć. No i co? Ja się oczywiście zaraz będę tutaj jakoś targował, poszukam perełek do swojej kolekcji i lecę dalej szukać ciekawych miejsc w Tczewie. Tym razem jestem przy ulicy Braci Grimm 4, gdzie w centrum handlowym mieści się sklep z grami D-Games. Za mną widać nawet taki szyld tego sklepu, także wchodzimy do środka. Wygląda bardzo ciekawie. Tutaj na początek jest taka gablota, pokażę Wam, taka zajawka retro. Mamy chociażby piękne Commodore. Jak ja zawsze uwielbiałem dźwięk wciskania klawiatury właśnie w Commodorku. Jest Super Nintendo. Mamy Game Boya klasycznego. PS1. Też bardzo taka fajna, zgrabna konsola. I zobaczmy dalej. Tutaj są gry na Xboxa 360.
Nie, nie chciałam ci już mówić.
Mortal Kombat Complete Edition chociażby. Widziałem tutaj, że jest właśnie sporo nowych gier w folii na PlayStation 4. Fajnie, że jest taki opis i z daleka widać, że właśnie jest to gra nowa. Masa gier na PlayStation 3. Ridge Racer część 7. Jedynka to była jedna z pierwszych gier, w jaką zagrałem na szaraku za dzieciaka. Z tego, co się zorientowałem, właściciel tego miejsca też ma serwis konsol i co bardzo fajne, naprawia konsole retro. Także jak jesteście tutaj z okolic Tczewa, to jak najbardziej można tutaj się zgłosić, jeśli macie jakiś problem ze swoimi sprzętami retro również. Gran Turismo Sport, nówka. Yakuza 6. Dużo dobrego tej grze właśnie słyszałem. Nigdy, przyznam się, bez bicia nie grałem. No, spory wybór też gier właśnie z serii Lego. Ja zawsze, jak widzę te gry, to myślę zaraz o moich dwóch potomkach. Nawet PlayStation 5. Akurat na GTA 5 jakiś czas temu była promocja w RTV AGD i takie właśnie nowe wydanie można było kupić za 89 albo za 99 zł. O, Nintendo Switch. Nie ukrywam, zdradzę Wam coś, że mam w planach zakup Nintendo Switch. Chociażby dla gry Mario Party. Naprawdę można się dobrze przy tej grze w dwie i więcej osób bawić. Tutaj jest też taki spora gablota z grami na Xbox One właśnie. Ale też jest taka część, która jest jakby tutaj i też jest sporo gier. Tam widzę no, duży wybór gier na PlayStation 2. Zaraz jak wróci tutaj właściciel, to poproszę go, przejrzę sobie te gry. Zobaczcie, tam jest też Nintendo 64. Nie wiem, czy będzie dobrze widać, ale jest Nintendo 64. Ten pad można rozpoznać z daleka. I tu też co zauważyłem, zobaczcie, tu są jakieś gry też na Commodore w boksach. Na pewno jest Night Moves, to była taka składanka, która była też dokładana w zestawie razem z komputerem Commodore. Mam taki zestaw kompletny właśnie u siebie w kolekcji, więc wiem.
No i konsole w boksach też są. Jest chociażby Xbox 360 Kinect Star Wars 499 zł. To też chyba nie jest zła cena. Nintendo Switch, Xbox 360. Tam też są jeszcze jakieś gry na PlayStation 3, na PlayStation 4. Także na pewno coś tutaj znajdę do swojej kolekcji. Tutaj właściciel na moją prośbę wyciągnął te gry na PlayStation 2. Przejrzę sobie, zobaczę, co tu jest ciekawego. I to, co pokazywałem z daleka. Zobaczcie, takie składanki w boksach na Commodore, na Commodorka. Night Moves to był taki zestaw, który, tak jak mówiłem, był dodawany często do komputera. Były takie zestawy właśnie, gdzie znajdowały się te gry. Ale mamy też dwa boksy z grami z popularnym jajem. Dizzy, czyli gra, która jest głównie znana w Polsce dzięki Złotej Piątce. Też taka, myślę, dosyć ciekawostka, duża. Tutaj widzę, że są też jakieś kasety, które nie są z tego kompletu, ale to sobie przejrzę na spokojnie jeszcze dokładnie. I PlayStation 2, no może nie ma tu jakichś rarytasów, ale jest chociażby Need for Speed Underground. Także tutaj coś sobie wybiorę, potarguję się i lecimy dalej szukać ciekawych gier i sprzętów do mojej kolekcji. Jestem w Lombardzie przy ulicy Gdańskiej 8A. Jest tutaj całkiem spory wybór gier na różne konsole. No tutaj mamy PlayStation 4. Tak, będę w miarę wolno przesuwał kamerę, żebyście mogli sobie zobaczyć, w jakich cenach są te gry. Tutaj Xbox One. I tu taka ciekawostka, mamy jakąś konsolę Switcho podobną. O tyle są ciekawe te konsolki, że bardzo często właśnie można na nich odpalać różne retro gierki na zasadzie emulacji. Niżej mamy półkę z grami na PlayStation 3. I co mnie bardzo cieszy, są też jakieś gry na PlayStation 2. Mamy PlayStation Portable. Zaraz sobie tutaj dokładnie jeszcze przejrzę te gry i może coś kupię. Teraz czas na prezentację zdobyczy. Zaczynamy od PlayStation 1. Na początek Tomb Raider, wydanie premierowe.
Bardzo się cieszę, że udało mi się je zdobyć. Ja w kolekcji posiadam dokładnie takie same wydanie tej gry, ale nowe, nigdy nie otwierane. Tutaj mamy już grę otwartą, także będzie mi służyła do grania. Jest to wydanie w Big Boxie. W sumie nie wiem, czemu akurat było to wydawane w tym większym opakowaniu, bo jak zobaczycie, jest tutaj jedna płyta. Oczywiście jest instrukcja, wydanie kompletne, a w tej drugiej części nawet nie ma miejsca na płytę, ale na pewno robi to lepsze wrażenie i ja bardzo lubię te, w cudzysłowie, big boxy na PlayStation 1. Nie była to może jakaś okazyjna cena. Pokażę Wam dwie gry na PlayStation 1 i za te obie gry udało mi się ustalić jedną cenę, ale tak jak mówiłem, tej gry do kolekcji szukałem i ja osobiście, jeśli mam możliwość zobaczyć grę przed zakupem, dotknąć, obejrzeć, to zdecydowanie bardziej wolę taki scenariusz niż zakupy na Allegro. Nie zawsze oczywiście się da kupić grę w sklepie stacjonarnym, ale w tym wypadku jakoś mocno nie wybrzydzałem, trochę udało mi się potargować. Za chwilę powiem Wam, jak pokażę drugą grę, ile zapłaciłem za obie gry. Fajnie, że jest ta folia, mógłby być protektor oczywiście, ale nie ma co narzekać. No świetna gra, naprawdę robiła mega wielkie kiedyś wrażenie, jak mieliśmy właśnie z bratem Szaraka. Następna gra to też będzie na Szaraka i też gra, którą <laughs> ostatnio przegrałem na aukcji, czyli mamy International Superstar Soccer Pro, czyli ISS Pro. Ktoś nawet mi pisał jakiś czas temu w komentarzu pod jednym z filmów, że właśnie tej gry w kolekcji nie mam. Także już mam, w pięknym stanie. Jest to też wydanie w języku angielskim, kompletne. Tak jak mówiłem, przegrałem jakiś czas temu aukcję z tą grą. Fajna płytka, nie? Taka piłka tutaj po prostu jest jakby nadrukowana. Świetna gierka, ja nie ukrywam, że mi zawsze lepiej grało się w serię ISS Pro czy International Super Star Soccer. Dla mnie była po prostu bardziej miodna, bardziej grywalna niż FIFA. Ale co, słuchajcie, no i to są te dwie gry w naprawdę pięknym stanie, wydania kompletne. I tutaj udało mi się je kupić obie za 200 zł. Nie jest to jakaś wielka, wielka okazja. Natomiast jakby się pewnie pojawiły na Allegro w takim stanie, to na pewno kosztowałyby podobnie, a może i więcej. Mówię, plus dzisiejszych zakupów akurat tych gier jest taki, że mogłem je obejrzeć, zobaczyć. Także cieszę się bardzo. I są to dwie gry, których szukałem. Także świetnie. Co my tutaj jeszcze mamy? Dalej, dalej. Dalej mamy grę na PlayStation 2 Bad Boys, część druga. Od razu się przyznaję, kompletnie tej gry nie znam. Kosztowała mnie 10 zł, także myślę, że to nie jest zła cena. To na pewno nie jest jakaś bardzo droga gra, ale mam tutaj wydanie kompletne, jest instrukcja, jest płyta w bardzo ładnym stanie. Kompletnie tej gry nie znam. Co na pewno mogę powiedzieć, to bardzo, bardzo lubiłem film i lubię film Bad Boys. Nie wiem, czy ta gra trzyma poziom tego filmu. Jeśli tak, to na pewno jest świetna, ale często niestety jest tak, że te gry na podstawie bardzo dobrych filmów okazują się niestety krapami, ale 10 zł to myślę naprawdę przystępna cena, tym bardziej, że gra nie jest naprawdę w złym stanie i jest kompletna.
Dalej mamy kolejną grę też za 10 zł kupioną i mamy grę Fahrenheit na PlayStation 2. Nie wiem, czy dobrze określę gatunek tej gry, jest to horror. Uważam, że jedna z bardziej niedocenianych mimo wszystko gier. Nie będę Wam tutaj spoilerował, ale już od samego początku, od pierwszej misji, od pierwszej scenki naprawdę buduje niesamowity klimat. Ja tą grę posiadam w kolekcji nową w fabrycznej folii u siebie, więc kupiłem typowo egzemplarz do grania. 10 zł to myślę, że sama płyta to już by była dobra cena, gdyby zapłacić 10 zł. Tutaj nie ma instrukcji, ale mamy opakowanie, no w stanie takim słabym bym powiedział, ale to jest typowo egzemplarz do grania i uważam, że 10 zł to jest bardzo przystępna cena. Polecam w ogóle zaznajomić Wam się właśnie z tematem gry Fahrenheit. I to są wszystkie zdobycze. Słuchajcie, jak zawsze liczę na Wasze komentarze. Nie zawsze kupuję cały plecak gier, ale na pewno ten wypad zaowocuje tym, że będę jeszcze kilka gier z tego wypadu miał, bo jest kilka gier, którymi byłem zainteresowany, wymieniliśmy się numerami telefonów. Także jak dla mnie bardzo udany wypad. Liczę na Wasze komentarze. No i co, słuchajcie, zapraszam Was do pozostałych filmów z serii. Naprawdę tych wypadów już jest sporo. Jest Wejherowo, jest Grudziądz, jest Kościerzyna i mógłbym jeszcze wymieniać dużo miejscowości. Także jak lubicie taki content, to zapraszam do nadrobienia zaległości i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!